Dzień dobry Państwu, dzisiaj zgoła odmienny temat, czyli jak zwykle łódka. E, trochę się pozmieniało, jak widzicie elementy wyposażenia są troszkę inne, ale o tym za chwilę, bo trzeba obejrzeć intro. M and M są jeszcze trochę zajmie, zanim dojedziemy do slipa. Widzicie? Już taka łódka jest wyta-, wytachana, że nawet korzystamy z folii bąbelkowej. Mamy sandeka, czyli wersja V I P dla mniejszej ilości osób, ale można poleżeć. Tak wygląda zestaw. Jeszcze, dopiero dziubę dupę zamoczył. Jeszcze. No to co? Palimy maszynę? Pewnie zauważyliście, że jest stolik. Poczyściliśmy z tyłu te kanapy. Tu jest sandek, na którym można spocząć i się wylegiwać. Widzicie, jak sobie teraz zrobiłem? Teraz sobie zrobiłem tak, że mi się nawigacja włącza dopiero po zapłonie, a wcześniej miałem na stałe. Proszę Państwa, nowy feature na naszej łódce. Mamy sonar, czyli widzimy, na jakiej głębokości się stoi. zero przecinek osiem metra teraz jest. No i piszczał, piszczał, że jest za płytko. No to działa. No to palmy gnoja. Polina rys. I ciekawe, czy po, niech se pochodzi chwilę, czy ma dość oleju. Dobra, silnik się wygrzewa, proszę Państwa, a ja korzystając z okazji chciałbym się pochwalić. E, wszystkie guziki poprzerabiałem na nówki. Zegary te zostaną, a będziemy przerabiać jeszcze, żeby ta nawigacja była wbudowana w ten panel. Także tu będzie jeszcze estetycznie. To jest na razie wersja beta, żeby się zorientować, co nam potrzeba. A tu będzie nagłośnienie, proszę Państwa. Będzie jakieś radyjko, a głośniki tutaj. Dobra, proszę Państwa, tak się prezentuje nasz piknik. Jest też jakaś część załadunkowa. Tu będzie spawione, tylko to sobie musimy wytrzeć i będzie dobrze, tak? O, proszę Państwa, zobaczcie, ludzie wędrują, bo idą już chyba na obiad z powrotem. Widzicie pana, który idzie po linach stalowych wpiętych w skałę? Tak, niektórzy szli morzem, ale tak też można. Trochę wysiłku i rękawice są potrzebne. I idą wzdłuż tej plaży, my to obóz nazywamy, kiedyś Wam się odniosę dlaczego. I widzicie, że wracają później przez trzy kamienie, Ručice, aż do Metajny. To jest ta ich trasa. Living on Mars czy coś takiego. Uwaga, proszę Państwa, właśnie następuje inauguracja kotwicy przedniej. A widzicie, jak się fajnie napięła Franca jedna? Teraz ją trzeba podciągnąć? Nie, bo on musi sobie zrobić, o widzicie, robimy takie kółko. Marcin skręcił silnikiem. I silnik zgaszony. I co teraz? Czekamy, aż dodryftujemy?
Tak.
Pokazuję i objaśniam. Do brzegu dostaniemy się tyłem. I najostrzejsza rzecz na tej łódce to jest właśnie ta śruba. Także chyba będę musiał wam coś załatwić, jakiś ochraniacz, żeby się nikt nie pociął. I tak będziemy przebijać do plaży. Kotwicę tam widać, jak zaryła w dno. Aha. I zaraz powinniśmy dodriftować do brzegu. A tu widzicie sportsmenów, tak? Jezus, ja to jakbym wyszedł na tą górę, to już bym umierał. A oni jeszcze chcą jakoś na obiad dojść czy coś. Ja bym zamówił z dostawą tutaj. Kotwica jest naprężona. No to już jesteśmy dupą na dnie, no to można wysiadać. Ja idę zobaczyć na inspekcję, jak to wygląda, bo schodzenie jest w ten sposób. Gdzie mam moje klapki, laczki? Wzięliście? Dobrze, to jest ten moment, kiedy można potestować. I tak wygląda zejście. Pyk. I uwaga na śrubę, bo to jest ostre. Tu tym to można by było ołówki strugać. No i jesteśmy na miejscu. I tak Arimar stoi u plaży, na kotwicy. Kotwica działa, sam ją lutowałem. Także miło. No i co my tu będziemy robić?
No, zapraszamy.
Dobrze, jest tak miło, że zapomniałem, że ja mam przecież vloga nagrywać, tak? Przepłynęliśmy tej, z tej plaży, co się nam nazywamy obóz, na jakąś taką plażę, którą mi kiedyś znajomy pokazał. W lecie nigdy tu nie mogłem przycumować, bo było pełno co na, i co najlepsze, że nudyści w pełnej krasie. A tutaj jest tak. I o tyle, o ile się trafi okazja, to na pewno Państwu tu, Państwa tu zabierzemy. Cumujemy się wtedy, bo z racji tego, że jest piasek, to nie pinkolimy się z kotwicą, tylko dobijamy przodem. No i tu macie taki, tutaj widzieliśmy, że czaple mają swoje gniazdo i spędzimy jakiś czas na tej wyspie, na tej plaży. I co na tym widzom powiedzieć? No generalnie <laughs> żeśmy se troszkę posiedzieli, pojedli, polataliśmy dronem i obserwujemy czaple. O, proszę Państwa, tam jest, o tutaj jest czapla. Wpatrywaliśmy się w czaple, trochę żeśmy odpoczęli. To był ciężki tydzień, przerąbany czas. Cieszę się, bo Arimar już, już jest w większości gotowy, brakuje jeszcze tika, klimatyzacji, bimini i jeszcze paru bajerów, co tam naobiecywałem. Dobra, będziemy płynąć, a teraz a Arimara na ten tydzień zostawimy sobie u nas w zatoczce. A jakbym już więcej nic nie nagrał, to trzymajcie się, cześć i widzimy się na live o dwudziestej.